Ci się wydaje, nie? Przede wszystkim, bo Paweł, tu wszystko się rozchodzi o to, jak się kobieta z tobą czuje, nie? A jeżeli ty możesz być, Paweł, wiesz, możesz być, kurde, greckim bogiem, nie?
Oczywiście.
Greckim bogiem, ale jeśli chodzi o wygląd, ale jeśli nie umiesz w kobiecie fajnych emocji wywołać, to kobieta długoterminowo nie będzie tobą zainteresowana. Tak samo jeśli ty masz akurat taki problem, bo wiesz, każdy ma inny problem, nie? U ciebie głównym problemem jest to, ja to wiem, ja to widzę, zresztą będziemy sobie przez to przechodzić, jest to, że ty jesteś, wiesz, pokazujesz taką energię, wiesz, po takiego potrzebującego faceta, nie? Ja ci się wcale nie dziwię, oczywiście to, co ja ci tutaj mówię, to ja ci nie mówię po to, żeby, nie wiem, pokłócić się z tobą, żebyś był na mnie zły, wręcz przeciwnie, mówię ci to wszystko po to, żeby ci jak najlepiej doradzić, żeby ci pomóc, ale żeby to było, no to muszę być też po prostu z tobą szczery, tak? Szczery. I chodzi teraz o to, ja ci to już mówiłem wielokrotnie, bo finalnie mi zależy na tym, żeby tobie pomóc.
Mhm.
A ty musisz mieć świadomość, gdzie jest błąd, bo jak wiesz, gdzie jest błąd, to ty chcąc, nie chcąc, koduje się to w twojej głowie, że tego błędu popełniać nie możesz. U ciebie ten błąd jest głównie właśnie bycie tym potrzebującym facetem. Ty to pokazujesz. Ja ci się wcale nie dziwię, tak? Bo ty tych relacji z kobietami nie miałeś takich, jakich byś chciał, tak? Dużo dawałeś od siebie zaangażowania emocjonalnego, finansowego również, ale bardziej chodzi o ten emocjonalny, tak? I nie dostałeś nic w zamian. I nie to, a dlaczego? Bo dałeś za dużo. Za dużo dałeś, nie dostając nic w zamian. I tak samo jak ty, Paweł, jeżeli ty w jakąś laskę zainwestowałeś pieniądze, a wiadomo, na pieniądze też poświęciłeś energię, no i to też emocje i tak dalej, ale chodzi głównie o to, że pojechałeś na jakiś wyjazd, nie? Z laską na przykład. No to się, wiesz, to jest fajna sprawa, nie? I chodzi o to, że nie dostałeś nic w zamian, nie? Ale nie dostałeś nic w zamian, dlatego że za dużo lasce dałeś od razu. Za dużo dałeś jej naraz.
Mhm.
Nie jesteś w te... Słuchaj, to jest tak samo jak mówię, w twoim przypadku mogłoby być to trochę inaczej, bo ty jednak no, z tymi kobietami, że tak powiem, nie po drodze, ale teraz to się zmieni, teraz to się zmieni, ale chodzi o to, że jeżeli dla laski facet jest na wyciągnięcie ręki, nie? Wiesz, o co ona go poprosi, to on wszystko dla niej zrobi. A tak pewnie u Ciebie było, ale nie, zaraz Ty musisz poopowiadać. To nie jest atrakcyjne dla kobiety, ponieważ każdy facet tak się zachowuje. Poza tym to jest, wiesz, to jest tak jak... Słuchaj, może o czymś... Może miałeś coś w życiu, może to niekoniecznie kobieta, ale coś, co było dla Ciebie łatwe, na wyciągnięcie ręki. Miałeś coś takiego? O to chodzi. O to chodzi. Dlaczego jej nie chcesz? Opowiedz mi o tym coś więcej. Jak masz? Opowiedz mi o tym coś więcej.
Więcej, dawaj więcej coś. Jak ją w ogóle poznałeś? Jak to się w ogóle zaczęło? Ale nie, dobra, ale skupmy się na razie na tamtej. Poznałeś ją na Facebooku, pisaliście, spotkaliście się, czy? Czemu nie chciałeś? Z jakiego powodu ci się nie podobała? Wyglądowo, charakteru? No dobra, ale a zobacz, a teraz jest sytuacja i mówisz, że ona Nachalna, okej, okej.
Wiesz?
A czy myślisz, że gdyby nie była nachalna, to mogłaby ci się spodobać? A ty co robisz w relacjach z kobietami? Jak się zachowujesz? Tak. Kontakt masz, chcesz mieć z nią kontakt, czyli co? Piszesz do niej? Ogólnie, do jakiejś dziewczyny, która ci się podoba. A co robi ta, to wróćmy teraz do tej dziewczyny, która się tobie nie podoba. Co ona robi? Ale widzisz, że robisz dokładnie to samo? I właśnie dlatego przede wszystkim, tak, to też, ale no to też, ale też przede wszystkim dlatego właśnie te kobiety nie są zainteresowane. Bo jesteś na wyciągnięcie ręki. To jest dokładnie ta sama sytuacja, co jest z tą laską.